Jakiś piorunujący wynik, szczególnie w terenie. Następne przeszkody miały za zadanie przetestować wykrzyże, którym daleko jest do auta terenowego, niemniej elektronika doskonale radziła sobie z przekazaniem momentu na obciążone koło.
I patrzcie, kurwa, chińskie samochody, tak? Chińskie gówno.
Na koniec był piasek. W tych warunkach J Q siedem radził sobie, nie uwierzycie, równie dobrze jak w poprzednich próbach.
To patrzcie, jak Chińczyki zjadają nas.
I tutaj elektronika tak dysponowała rozdzieleniem napędu, aby można było zachować pożądany kierunek jazdy nawet na wstecznym biegu.
Wow, naprawdę ten samochód w piasku robi genialną robotę. On w ogóle nawet nie poczuł, że jest w kopnym piachu. Szacun.
Zjazd ze stromego wzniesienia robił ogromne wrażenie. Nie tylko tym, że w początkowej fazie nie widziałem kompletnie nic zza kierownicy, a również tym, jak skutecznie asystent zjazdu potrafił pomimo dużego nachylenia utrzymać stałą prędkość. No i na deser został przejazd przez specjalny basen. Najlepsze jest to, że obietnice producenta o głębokości brodzenia mają naprawdę w pełni pokrycie z rzeczywistością. Byłem